Wybór projektu domu to decyzja, którą podejmujemy w zasadzie raz na całe życie. Miejsce, w którym razem z rodziną spędzimy najbliższe kilkanaście, kilkadziesiąt lat, powinno być zatem wybrane starannie, a pod uwagę powinniśmy wziąć nie tylko walory estetyczne. Seria poradników przygotowana przez architektów MG Projekt ma za zadanie pomóc w tej trudnej i odpowiedzialnej decyzji. Podpowiemy, na co zwrócić uwagę, czego się wystrzegać, a co powinno być priorytetem. Dla wygody podzieliliśmy poradnik na kilka części. W pierwszej z nich zajmiemy się dwoma kluczowymi aspektami, czyli rzeczywistymi potrzebami rodziny i jej możliwościami finansowymi. Wielkość domu a ilość domowników. Jednym z najważniejszych elementów przy wyborze planu domu jest ilość domowników, którzy mają w nim w przyszłości zamieszkać. Musimy wziąć pod uwagę nie tylko obecny stan, ale i ten planowany. Jak duża jest rodzina obecnie? Ile osób będzie zamieszkiwać w przyszłości? Czy planowane są kolejne dzieci lub na przykład współdzielenie domu z innymi członkami rodziny, jak nasi rodzice, dziadkowie, teściowie? To pytania, które już na początku pozwolą nam zawęzić ilość branych pod uwagę projektów. Jak w takim razie dopasować projekt domku do liczebności domowników? W przypadku rodziny z dziećmi doskonale sprawdzi się w zasadzie każdy rodzaj projektu domu, który uwzględnia dostateczną powierzchnię na pokoje dla rodziców i wszystkich pociech, salon, kuchnię, łazienkę i pomieszczenie gospodarcze. W przypadku, gdy w domu mieszkać będzie kilka pokoleń, równie dobrze można zdecydować się na przykład na bliźniaka, projekt domu możliwy do zbliźniaczenia albo projekt domu z osobnym mieszkaniem, zapewniając tym samym rodzinie bliskość, ale i tak potrzebną prywatność. Projekt domu dom z kolumnami. Projekty domów z osobnym mieszkaniem są idealne dla kilkupokoleniowej rodziny, jeśli chodzi o powierzchnię przyszłego domu. Wszystko zależy od indywidualnych preferencji właściciela. Dla typowej rodziny 2+1 2 w zupełności wystarczają domki o maksymalnej wielkości do 90 do 110 m2, a więc mieszczące się w kategorii domów małych. Każda powierzchnia powyżej tego metrażu to dodatkowa przestrzeń, możliwa do wykorzystania w dowolny sposób, na przykład na gabinet dla rodziców pracujących w domu czy pokoje dla gości. Projekt domu Bonifacy dla typowej rodziny 2+1 2 w zupełności wystarczają projekty o maksymalnej wielkości do 90 do 110 m2. Budżet na budowę domu. Określenie budżetu na budowę domu również mocno wiąże się z wyborem wymarzonego projektu. Profesjonalne pracownie przy swoich projektach podają szacunkowe wyceny kolejnych etapów budowy, stan surowy, otwarty i zamknięty, dom pod klucz i tym podobne.
Łatwo więc od razu odrzucić te propozycje, które nie odpowiadają planowanemu budżetowi. Warto pamiętać, że pracownie oferują w zasadzie projekty na każdą kieszeń, zarówno tanie, jak i droższe. Koszt wykonania przeciętnego domu, budowanego metodą gospodarczą, a więc własnymi siłami lub z pomocą samodzielnie znalezionych ekip wykonawczych, bez generalnego wykonawcy czy dewelopera, przy założeniu, że działka została zakupiona wcześniej, może bez problemu zamknąć się w 200 do 300 tysięcy złotych, co odpowiada kupnu niewielkiego mieszkania w mieście. Projekt domu. Przeciętny koszt wykonania domu metodą gospodarczą bez problemu zamknie się w 200 do 300 tysięcy złotych. Wśród bogatej oferty pracowni projektowych bez problemu znaleziemy również domy tańsze, na przykład za połowę powyższego budżetu. Są to zazwyczaj niewielkie projekty, idealne dla osób, które cenią sobie prywatność, ale wystarczy im przestrzeń porównywalna z metrażem mieszkania. Projekt domu Zosia. Wśród bogatej oferty pracowni architektonicznych bez problemu znaleziemy również domy tańsze, do 150 tysięcy złotych. Pracownie oferują też domy bardziej wystawne, zamykające się w kwotach nawet siedmiocyfrowych. Są to zazwyczaj nowoczesne, duże projekty, przeznaczone dla większych rodzin lub osób, którym zależy na przestrzeni. Projekt rezydencji Villanowa. Pracownie oferują też domy bardziej komfortowe, zamykające się w kwotach nawet siedmiocyfrowych.